Cześć i dzień dobry w kolejnym odcinku z serii Różnic w drzewie genealogicznym, wątek poboczny Rancho. I tak, dzieci się bawi, tutaj ty się musisz załatwić i zobacz, jak tam się źrebie czuje. Dobrze, dobrze, wspaniałe, wspaniałe. Yy, opieka nad koniem, szczotkuj sierść. Yy, co tu jeszcze masz? Przyjazne, więcej opcji. Yy, temperament. Troszkę mu podniesiesz ten temperament, żeby rósł. Mm, nie to. Ok. A ty będziesz wytwarzał soki. Wyczyść maszyną do przyrządzania nektaru. Już jesteś czysty, bardziej czysty nie musisz być. I yy, nie, nie masz kupować składników, masz robić nektar, przyrządź nektar i yy, dawaj truskawkowy. Młody się bawi, jak tam? Yy, zabawa podskoczyła, to idź spać. Ty się konikiem zajmujesz ładnie. Uspokój. Przytul go. Opowiedz dowcip, bo jest przestraszony. Wiem, że jesteś zmęczona, ale to zaraz. Nektar zrobiony, to tak. Yy, zbierz wszystkie butelki z nektarem, albo weź butelkę z nektarem. Pokażę się, jakie to są butelki. Nie. Bierze przykładowo, a jest jakiś otwórz? O, jest otwórz. Um, tak. Nieleżakowany. Krótko leżakowany. Jeszcze nie leżakowany. Krótko leżakowany. To yy, przechowaj wszystkie butelki z nektarem. I idź wytwarzać jeszcze jeden. Przyrządź nektar i ziemniaczany. Tyle jesteś zmęczona, więc co? Lecisz spać, tak? Czy oglądać kwiatki? Oglądać kwiatki e, to tak, weź jeszcze coś zjedz.
Ooh, hey.
E, weź resztki i idź spać.
Swibbit.
Ktoś dzwoni. Vanessa. A czy ty, ty już urodziłaś, tak? Nie powinnaś rodzić, bo mam y, wyłączone.
Czy dzieci się wtedy rodzą? To jest jej kuzynka, więc musimy wejść tak. Dziecko. To dziecko się będzie nazywało w ogóle Lockwood, a nie Storm. To pierwsze. Ale no dobrze, jak tutaj się dziecko urodziło, to trudno. Zobaczymy, czy będzie rosło. Najwyżej Vanessa pominie ten etap w życiu. I tutaj jeszcze odłożysz butelkę. Yy, tak, pójdziesz się wykąpać i wziąć resztki i możesz sprzątnąć. Nie potrzebujemy tu kurzu, więc jeszcze opcje gry, rozgrywka czy ustawienie pakietu. Włącz system kurzu, a my wyłączymy. Ok, system kurzu jest wyłączony, nie będzie króliczków z kurzu, więc spoko. E, dobra. I potem jak posprzątasz, to pójdziesz spać. Tutaj um, potem zbierzesz sowaj do wyposażenia. Choć w sumie ty się zajmujesz tym, to ty powinieneś zbierać te kupy sobie, żeby nawozić kwiatki. W sumie zaraz ci je przerzucimy. Można sprzedać. Kiedy ten konik będzie mógł dorosnąć? Czemu tu nie można zobaczyć jakiejś informacji o tym koniu bez sensu? Dobra, ty sobie coś jesz, młody bąbel, młody bąbel harcuje, też jest głodny. To otwórz lodówkę i zaraz sobie coś weźmiesz. Aha, czemu nie można? Okej. Nie baw się, tylko weź sobie porcję i możesz iść jeść, a potem pójdziesz spać. Ty już wyspana, więc się idź zająć koniem. Ale koń, yy, tak. Energia wspaniała, to możesz obudzić i posprzątaj legowisko. I możesz się zająć konikiem, opieka nad koniem, szczotkuj sierść. Rozmawiaj z nim. Przyjazne, drap po szyi. Już zaraz mu wzrośnie temperament ponownie, będzie nowy poziom.
Bibita.
Więc fajnie. I dalej pochwal temperament, więcej przyjazne, o sekretnym życiu zwierząt.
Move.
Eee, ha, ha, ha.
Espinal. Lepito Karu.
Ty już się też prawie wyspałeś, więc tu skorzystasz. A bąbel? Higiena. Bąbla trzeba umyć, więc ty pójdziesz umyć e, kąpiel dla Mark. I potem jeszcze raz pójdziesz wyszczotkować sierść. Wykonać z klaczą pionier interakcję, zwróć się o wsparcie emocjonalne. Okej.
Onala Beth. Bido.
Ty już skorzystałeś, tak? Dobrze widzę. To idź robić dalej. Przyrządź nektar i dawaj truskawkowe, bo truskawek macie w zapasie. Możesz yy, nawóź. A można coś może podlewać? Na razie nie można. Ty, bąbel, idź jeszcze sobie spać, bo się nie wyspałeś dobrze. A ty się zajmuj dalej koniem. Wyczyść. Przechowaj butelki, przechowuj butelki. I twórz jeszcze i raz nektar. Ty co lecisz robić? Wymasuj szyję. O. Zbierz cały plon i opryskaj na szkodniki. Opryskaj przeciwko owadom. Ty się dalej zajmuj koniem. A co, jakie są interakcje? Przepędź, okej. Bąbel rozgniewany. Ty masz iść spać, a nie być rozgniewany. Mamy zostaw w spokoju, idziesz spać. Później mm, przechowuj butelki. Coś tu jeszcze wyrosło? Zobacz, yy, Antoni. Chyba nic.
Dobrze, mamy siódmy y, poziom temperamentu. Zapytaj o radzenie sobie z simami. Rozwoju charyzmy. Gdy pionier dorośnie, spadnie prawdopodobieństwo, że rzuci jeźdźca z grzbietu, więc super. Idź się wykąpać. A bąbel idziesz do lodówki. I tu weź porcję. Ty widzę, że już wyspany, więc skorzystasz. Ty też sobie w sumie coś ugotujesz może. Gotuj. Coś łatwego, prostego. Wegetariański hot dog. Ale nie wiem w sumie, czy to nie dla jednej osoby, więc przygotujesz coś jeszcze. Sałatka owocowa. A ty polecisz robić soki, a jest popisuj się pracą. Mm. Przyrządź nektar, dawaj dalej truskawkowy rób. Ty, uwaga, zabawa, to idź się bawić. Sobie gotujesz, dobrze. Nie, nie jesz tego. Odłóż to. Dobra. Jak już zaczęłaś to. Tak się trochę najadłaś, rób tą sałatkę. Tak lubi przyrządzanie nektarów. Właśnie tym się zajmujesz, to twoja praca. Przyrządzasz nektary w gaciach. Przyrządź nektar. Dawaj jeszcze raz truskawkowy. Czy stosowałaś to do wyposażenia? Nie, nie masz tego jeść. Weź to zostaw, czy już zjadłaś? Sprzątnij. Jesteś śpiąca, ale jeszcze musisz skorzystać z toalety. Musisz skorzystać z toalety i zobaczyć, co tam u konika. Yy... Zdobądź stajenne plotki. Bardzo szczęśliwy jest, więc super. Opieka nad koniem, to szczotkuj mu sierść.
Uh. Ugh. Nerf.
Mems. Four.
Później pójdziesz spać. Ty sobie coś poszedłeś zjeść, ok, to yy, przyrządź nektar. Tu bąbel musi skorzystać z nocnika, to idź skorzystaj. Zabawkę zostaw. Dobrze, ty teraz co masz do zrobienia? Zbierasz odchody. Roślina ewoluowana. O, tą też możesz ewoluować. Super. Yy, wyczyść. I rób kolejny nektar. Potem od razu je odłożysz na półkę i pójdziesz się wykąpać. Ty młody, uwaga, potrzebujesz uwagi. Idź spać, a nie będziesz przeszkadzał. Po prostu czekam, kiedy konik dorośnie, szybciej rośni. O, czy ja dobrze widzę, że można zebrać już cytryny, czyli yy, zbierz cały plon. Ok, mamy trzeci poziom. Yy, z trawy preriowej oraz śmietnikowy. Oraz śmietnikowy, przyrządź nektar. Z trawy preriowej śmietnikowy. Czy można tu kupić? Nie można. Yy, to tutaj musisz odchwaszczać. Tu też musisz odchwaszczać, widzę. I wybierzesz się w pewne miejsce. Może uda ci się zdobyć nasiona rośliny śmietnikowej. Wybierasz się do siostry swojej żony i zobaczymy, czy da się tak ukraść troszkę nasion, czy, czy mi się nie uda. O, tu pogoda jest ładna i chwila prawdy.
Można tylko zasiać. Nie fajnie. Czyli nic z tego. To jak nici skradzenia roślinek. To ja się z wami już pożegnam i do zobaczenia. Cześć w kolejnym odcinku. Zobaczymy, jak się uda pozyskać owoce śmietnikowe i trawę preriową. Może po prostu znajdę je w debuku, żeby nie komplikować. Cześć!